Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj chciałem przedstawić Wam podsumowanie, czyli pięć według nas najlepszych gier i aplikacji, darmowych gier i aplikacji na iPhone'a dwa tysiące dwunastego roku. Aplikacja, która zajęła piąte miejsce, jest to aplikacja Scan w wersji dwa zero, czyli jest to update tej aplikacji, dostała nową ikonkę, kompletnie nowy interfejs i działa zdecydowanie, zdecydowanie szybciej. Wystarczy, że pokażemy kod kreskowy, bo do tego właśnie służy. Aplikacja oczywiście nie zawsze znajduje y, ko-, konkretne y, kody, ale widać, y, ten akurat znalazła. Jeżeli nie znajdzie, nie pokaże od razu, możemy znaleźć ją w Google lub w Amazon. Jest to oczywiście darmowa aplikacja. Przede wszystkim aplikacja działa szybko i precyzyjnie. Czwarte miejsce zajęła gra Subway Surfers. Jest to yy, gra, która naprawdę, naprawdę mnie wciągnęła. Grałem w nią długo, tygodniami. Jest to gra typu, yy, aby przebiec jak najwięcej, yy, jak największą długość i zdobyć przy tym jak najwięcej pi-, punktów bądź, yy, bądź coinów, za które możemy kupować różne rzeczy. Przede wszystkim aplikacja dostaje bardzo dużo update'ów, chociaż w sumie większość z nich są to bugfixy. Jednak ostatnio dostała świąteczny update. Oczywiście minusem tej gry jest in-app purchase, czyli mikropłatności, których, na którym w zasadzie opie-, na których w zasadzie opiera się ta gra i jesteśmy w jakimś stopniu ograniczeni, jednak nie dyskwalifikuje to do tego, aby nie móc w nią po prostu y, sobie przyjemnie pograć. Jest, jest to gra darmowa, zajmuje chyba bodajże pięćdziesiąt megabajtów, więc polecam ją ściągnąć i przekonać się samemu. Na podium na trzecim miejscu ląduje aplikacja Podcasts od Apple. Jest to odrębna aplikacja do podcastów oraz stacji radiowych. Jest naprawdę jak najbardziej prosta, synchronizuje się niestety nie poprzez iCloud, ale przez iTunes, jednak myślę, że w niczym to nie przeszkadza. Mamy dwa tryby mm, widoku, prostą edycję, dostęp do sklepu z poziomu aplikacji i zapisuję, w którym momencie odsłuchaliśmy dany podcast oraz ma bardzo ciekawy interfejs przypominający stary odtwarzacz. Reszta opcji podobna jak było to w wbudowanych podcastach w aplikacji wideo.
Na drugim miejscu ląduje gra Super Monsters Ate My Condo. Kolejna gra, która naprawdę wciągnęła mnie na długo, na wiele godzin. Jest to rozszerzona wersja Monsters Ate My Condo. Aktualnie jest darmowa i deweloper przewiduje, że darmowa będzie już cały czas, nie tylko na okres świąteczny. Przed konkretną grą dostajemy zadanie, a naszym głównym zadaniem jest zbieranie mieszkań, aby dokładnie pięter, aby były trzy pod rząd, zamieniały się na brązowe, kolejno brązowe, srebrne, złote i diamentowe bloki. Aby dojść do różnych punktacji, takich jak na przykład osiem miliardów, jak mi się udało, trzeba poświęcić na przykład czterdzieści minut, więc jest to naprawdę, jest to naprawdę niezły zabijacz czasu. Pierwsze miejsce było trudne do ustalenia. Myśleliśmy również o aplikacji Instagram oraz Pocket, jednak uznaliśmy, że YouTube, który został usunięty w iOS sześć i no, do nowa dodany do, do App Store od Google, jest zdecydowanie najlepszą darmową aplikacją w tym roku. Jeżeli nawet macie iOS pięć, polecam zrezygnować z aplikacji YouTube bądź też webowej aplikacji i zainstalowania darmowej wersji w App Store. Chciałem przypomnieć, że aplikacje były wybierane przez nas. Oczywiście nie korzystaliśmy, nie używaliśmy, nie graliśmy we wszystkie gry, aplikacje dostępne w App Store, które ukazały się w tym roku. Nie mieliśmy takiej okazji. I możecie się w niektórych kwestiach z nami nie zgadzać, jednak po prostu my chcieliśmy pokazać Wam, jakie ściągnęliśmy update'y bądź nowe aplikacje, gry w tym roku i uznaliśmy, że są godne polecenia, a nie wszystkie mogły się ukazać na naszym kanale. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, dawania do ulubionych i łapkowania, jeżeli Wam film Wam się spodobał. I zapraszam jutro na najlepsze płatne gry i aplikacje na iPhone'a dwa tysiące dwunastego roku. Do zobaczenia.